Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku, się Wam pokażę prosty pomysł na naleśniki. A jakie to będą naleśniki? Naleśniki czekoladowe. A więc zaczynajmy. Ja mam tutaj garnuszek. Do garnuszka wkładam masło i będę je rozpuszczać. Do rozpuszczonego masła dodaję czekoladę i też ją rozpuszczam. Czekolada mi się już rozpuściła, więc teraz dodaję łyżkę kakao. Razem mieszam i dolewam mleko. I pozostawiam do przestudzenia. Masa czekoladowa mi przestygła. Teraz dodaję wodę. Wodę oczywiście gazowaną, cukier, cukier waniliowy. Wbijam dwa jajka. Dodaję jedną trzecią łyżeczki proszku do pieczenia i mąkę. I wszystko razem miksuję na jednolitą masę. Masę na naleśniki mam już wyrobioną. Teraz odstawię na parę minut, tak około dziesięć piętnaście minut, żeby nam odpoczęło. Ciasto na naleśniki mi odpoczywa, a ja się biorę za nadzienie. Tutaj mam ser biały. Dodaję cukier waniliowy, cukier puder. Zetrę sobie czekoladę i teraz wszystko razem wymieszam. Nadzienie serowe mam gotowe, wkładam do lodówki, a ja biorę się za pieczenie naleśników. Naleśniki mam już upieczone, mi wyszło osiem sztuk z tej porcji. Ja tutaj banana pokroję sobie takie plasterki. I teraz na talerzyk biorę naleśnika, nakładam farsz, rozsmarowywuję.
Układam banana i zwijam w takie trójkąty. Coś takiego. Naleśniki mam gotowe, tak się prezentują. Ja sobie jeszcze dodatkowo poleję czekoladą białą i trochę jeszcze czekoladą mleczną i można będzie zajadać. A więc kochani, jeśli macie ochotę na takie czekoladowe naleśniki, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia!